Owczarek kaukaski to pies bardzo masywny i muskularny, o gęstej i długiej sierści. Czworonogi tej rasy mają silny instynkt obronny. Dlatego bez problemu potrafią odstraszyć intruza. Należy pamiętać, że Kaukazy zalicza się do psów uznawanych za agresywne. Znajdują się na liście zwierząt, które można wychowywać tylko posiadając odpowiednie pozwolenie. Owczarek potrzebuje doświadczonego i odpowiedzialnego opiekuna, który potrafi prawidłowo prowadzić wychowanie psa. Sprawdź, jakie są potrzeby psów tej rasy i jaką pielęgnację trzeba zapewnić owczarkowi kaukaskiemu. Wszystkie psy molosowate, w tym owczarek kaukaski, są potomkami doga tybetańskiego. Mimo że nazwa tej rasy sugeruje pochodzenie, w rzeczywistości pies kaukaski występował także na innych obszarach. Kaukaz to pies uznawany za jedną z najstarszych ras. Spotyka się wzmianki o tych zwierzętach pochodzące z osiemnastego wieku. Owczarki kaukaskie służyły do obrony. Pilnie strzegły między innymi stad. Dlatego po zwiększeniu hodowli owiec została również rozpoczęta hodowla owczarków kaukaskich. Dzisiejszy wzorzec rasy został zatwierdzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Do Polski psy zostały sprowadzone pod koniec lat siedemdziesiątych z Niemiec, chowaniem szczeniąt kaukaskich. Co ciekawe, czworonogi tej rasy bywają błędnie określane jako owczarek syberyjski. Przedstawiciele rasy owczarek kaukaski to psy bardzo duże, o masywnej i umięśnionej budowie ciała. Dorosły samiec osiąga wzrost powyżej siedemdziesięciu dwóch centymetrów w kłębie i masę ciała od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilogramów. Natomiast suki mierzą powyżej sześćdziesięciu siedmiu centymetrów w kłębie i ważą od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu kilogramów. Psy rasy owczarek kaukaski dzieli się na następujące odmiany. Długowłosa, z kryzą, kołnierzem, frędzlami i bardzo puszystym ogonem. Krótkowłosa, sierść gęsta i krótka, jednak nie krótsza niż pięć centymetrów. Pośrednia, sierść długa, ale bez kryzy i frędzli. Zwierzęta różnią się od siebie także umaszczeniem, które u przedstawicieli tej rasy może być szare w różnych odcieniach. Miejscowo wybarwione, podpalane, jasne, słomkowe, rdzawe, rudobrązowe, pręgowane, łaciate lub nakrapiane. Owczarek kaukaski czarny nie odpowiada wzorcowi tej rasy i nie jest dopuszczony przez hodowców. W przypadku maści jednolitej dopuszczalny jest natomiast owczarek kaukaski biały.
Owczarki kaukaskie mają gęstą i długą sierść z warstwą podszerstka. Aby utrzymać zwierzę w czystości, należy wyczesywać szatę przynajmniej raz w tygodniu. Z kolei w okresie linienia, czyli wiosną i jesienią, dobrze jest zwiększyć częstotliwość wyczesywania. Kąpiel owczarka kaukaskiego przeprowadza się w razie potrzeby, gdy pies się ubrudzi. Warto pamiętać, że zwierzę powinno być przyzwyczajane do wyczesywania i mycia od szczenięcia. W przeciwnym razie Kaukaz, który potrafi okazać upór, może nie chcieć współpracować, a zabiegi pielęgnacyjne mogą być wtedy problematyczne. Owczarki kaukaskie są hodowane między innymi do obrony wypasanych zwierząt. Mają silny instynkt obronny, dlatego żyjąc z rodziną za główny cel obierają sobie struszowanie. Owczarki są bardzo czujne i jasno sygnalizują obecność intruzów. Rasa kaukaska nie jest jednak hałaśliwa. Pies zwykle szczeka tylko w razie potrzeby, dlatego raczej nie sprawia problemów domownikom i sąsiadom. Odpowiedni trening i socjalizacja owczarka kaukaskiego spowodują, że zwierzę będzie przyjazne, jednak głównie w stosunku do opiekuna i znanych mu członków rodziny. Jeśli nie będzie odpowiednio wychowywany już od okresu szczenięcego, mogą jednak pojawić się zachowania agresywne. Owczarek kaukaski z natury jest bardzo czujny, dlatego w razie zagrożenia może reagować agresywnie w stosunku do obcych. Kaukazy wymagają konsekwentnego przewodnika. Doświadczony opiekun, który odpowiednio poprowadzi psa tej rasy w wychowaniu, sprawi, że zwierzę będzie niezwykle oddane i przyjacielskie. Ze względu na sporą masę ciała i charakter owczarek kaukaski najlepiej czuje się w domu z ogrodem. Decydując się na wychowanie czworonoga tej rasy, trzeba być pewnym, że mamy należyte warunki, doświadczenie i umiejętności, aby sprostać opiece nad nim. Konieczne jest również uzyskanie odpowiedniego pozwolenia. Owczarek kaukaski to potężny pies z silną osobowością, który wymaga socjalizacji. Ma także wiele potrzeb. Jego opiekun powinien zapewnić czworonogowi odpowiednio duży i dobrze ogrodzony teren, którego Kaukaz będzie strzegł. Zwierzę musi mieć również bliski kontakt z opiekunem i pozostałymi członkami rodziny. Średnia długość życia owczarków kaukaskich to jedenaście lat. Rasa jest stosunkowo odporna na choroby, a także wytrzymała na trudne warunki atmosferyczne. Mogą jednak pojawiać się problemy ze zdrowiem, na przykład dysplazja stawów biodrowych. To rasa psów bardzo dużych. Dlatego te zwierzęta są narażone również na zagrażające życiu rozszerzenie i skręt żołądka.
Zarówno Kaukaz, jak i każdy pies o tak imponującej masie ciała potrzebuje więc odpoczynku po jedzeniu. Zwierzę nie może również jeść bezpośrednio po wysiłku fizycznym. Pokarm należy podawać nie wcześniej niż trzydzieści minut po spacerze.